Siema, siema, kurde, witam. Witam was w kolejnym filmie z moviestarplanet. Zapraszam. Oczywiście wpierw losowańsko na coś z kolekcji drip. Jedyne warunki, które trzeba spełnić, no to napisać komentarz wraz z waszym nickiem z MSP, polajkować ten film oraz zasubskrybować ten kanał, bo inaczej wylosuję kogo innego. A dzisiaj, jak widzicie w tytule, tworzymy sobie nowe konto, które będzie mną. Wow, bazukeł, tworzysz konto siebie. No dobrze, no to postaram się stworzyć tak, żeby było jak najbardziej podobne do mnie, bo czemu by nie? Dobra, jestem biała, bo czarna nie jestem. Ostatnio był konkursik na 5 spódniczek Pixel. On już się zakończył. Ja niedługo planuję zrobić konkurs na VIPka. Zapraszam tutaj na Instagrama, będzie w opisie. I teraz wam się wyświetla nazwa na ekranie, więc no. No ja mam w sumie jasne usta, ale o Boże, ja nie umiem tworzyć ust w tej grze. Dobra, załóżmy, że mam takie. I teraz oczy. Ja mam oczy ogromne. Nie no, może nie ogromne, ale mam duże oczy, więc... I też mam niebieskie oczy, ale może nie takie jasne. A, spadło mi coś z biurka, dobra, nieważne. Teraz włosy. Nie mam kurde włosów. Nie mam kurde włosów jakichś galaksji dziwnych. No i jest idealnie, myślę, że ja taki kolor włosów mam, także przejdźmy sobie dalej. A w ogóle ostatnio pofarbowałam sobie na fioletowo, ponieważ mam 5000 ponad followersów, a na 5000 followersów na Instagramie obiecałam, że pofarbuję włosy na fioletowo, także jeżeli chcecie zobaczyć ten mój kolor włosów, no to wiadomo, zdjęcie na Insta, bla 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 bla. Paukersonujemy dla zasięgów, także teraz możecie łapkę <clears throat> w górę oczywiście zostawić. Ja takiej nie noszę, bo jestem za gruba oczywiście, więc wybierzmy sobie jakąś inną, taką może zakrywającą, albo wybierzmy bluzę, bo ja w sumie bluzy też lubię. Chodzę w leginsach, proszę bardzo, to nie jest jakaś trudna rzecz, tylko ja często chodzę w czarnych, więc o, proszę bardzo, już mamy. No i jestem zrobiona, pięknie wyglądam. Bazukeł to ja. Zajęta? No serio, ktoś już się pode mnie podszywał. Login to jestem bazukel, a hasło to będzie... Ja na tym koncie już nigdy nie będę, tylko proszę nie mówić, że to jestem ja, bo ja to konto oddaję, nigdy w życiu już na nie nie wejdę. Konto jest wasze i proszę nie wyłudzać dripów, bo was zjem. Dobra, bla bla bla, tutaj Pixie Srar podejdzie do nas, nie interesujesz nas. Chciałabym jej nie zaakceptować, ale niestety się nie da, więc do widzenia. Po prostu otwórzmy prezenty, żeby mieć jakiś sensowny level i zaraz przejdziemy do pytania graczy, czy uwierzą mi, że jestem mną. Tak by the way, jak otwieram prezenty, to powiem wam, że siedzę sobie teraz na fotelu od Diablo i jest on bardzo wygodniutki, także zapraszam do kupna. Macie oczywiście w opisie linki do sklepu, więc was tam odsyłam i macie tutaj przy okazji, jak wygląda mój fotel. Może was zachęcę do kupienia również takiego samego albo innego, różne kolorki są, więc sobie na pewno coś wybierzecie. Zaczytajmy trollowanie. Wejdźmy sobie do czatu, wejdziemy może na kawiarnię. To jest taki typowy pokój rozmów, gdzie oczywiście przysiadają wszyscy hakerzy i dzieje się najwięcej rzeczy i ogólnie jest śmiesznie. W ogóle czy oni mnie znają, to jest ciekawe. Kiedy się urodziłeś? Nigdy. Urodziłam się w marcu 2002, proszę. A ten, kto zgadnie jakiego dnia dokładnie, no to dostanie ode mnie serduszko. Hihi.
Hejka, co teraz robisz? Sram. Nagrywam. Bazukę. O, proszę bardzo, nawet napisałam swoim stylem, teraz muszą mi uwierzyć, że to jestem ja.
A few moments later.
Czemu mi nikt nie odpisuje? Halo. Hejka ludzie, nagrywam odcinek na kanał Bazukeł. Ta, jasne. No a żebyś wiedziała. Królowa Suiles... Co? Boże, jaki dziwny nick. Dobra, potańczymy sobie. To był taniec, proszę bardzo. A ja jestem Duda. O siema, Duda. Ja może jakiś kontakt z prezydentem my tu wyłapiemy. No ekstra, kurczę. Profity z nagrywania odcinków. Świetnie jesz... Świetnie jem? Że co? Czemu mi nie wierzysz? A ktoś tu kichnął na mnie, super, bakterie na mnie przeniósł. Zaraz się nazwę chora bazukeł i będę łazić po czatach. Ale nie zachowujesz się jak bazukeł. A jak zachowuje się bazukeł? Aha, z tego wynika, że na odcinkach jestem inna niż na moviestarplanet. Co? <laughs> Nie umiem tak. Może bazukeł nie tańczy, to poczekajcie. Bazukełowo. Boże, to jest przykre, mam znajomych tylko Pixie Rar. Normalnie i nie mówi, że to bazukeł, a wiem to, bo ją oglądam. To jest moja prawdziwa widzka. Królowa... Dobra, nie umiem przeczytać tego niku, przepraszam bardzo, nie powiem ci. Kocham Japonię i nikt tego nie zmieni. Kawaii i anime rządzą. A uwierzysz mi, że jestem bazukeł, jeśli dam z głównego konta dripa? To jak ma na imię bazukeł? No, nie znam swojego imienia. A w ogóle taka ciekawostka, na drugie imię mam Natalię, więc okej, daj dripa. A wtedy ci uwierzę. Uwierzy mi, jeżeli dam jej dripa. Ale szczerze wam powiem, że ona ma rację, bo faktycznie ja nie mówię na przykład, że jestem mną na innym koncie. Nie wiem, czy widzieliście i czy zauważycie to czasem u innych osób. Właśnie ktoś chce się podszyć pod jakąś sławną osobę, na przykład pod youtubera, to pisze: hej, jestem na przykład, hej, jestem Aneta Weronika, a w niku ma na przykład Aneta Weronika, super kobita, no nie? Królowa lasu ile śniaczków. Nie rozumiem twojego niku. Ej, to ona jednak nam wierzy, że jestem bazukeł, czy nie? To jednak wierzysz mi? Nie, nie wierzę. Aneczka, nie łam się, nie płacz. Może obejrzysz mój odcinek i poprawi ci on humor. Daj pikselkę i ci wierzę. A nie mogę dripa? Szukam dziewczyny, ktoś coś priv. Ej, czemu ty szukasz laski, mając laskę? Ty jej nie zdradzasz. O Boże. Ona jeszcze stoi obok ciebie. Co jest z tobą nie tak? Pranki, firanki, 1, 2, 3. Proszę bardzo, możecie się logować na to konto. Dobra, damy lasce czapkę drip. Zobaczymy, jak zareaguje. Zobacz prezenty. Dobra, poczekamy, aż ona wejdzie w te prezenty i otworzy i zobaczymy, jak zareaguje. O, jestem ciekawa, napiszcie mi w komentarzu, czy częściej gracie na telefonie, czy na komputerze w moviestarplanet, bo ja osobiście częściej gram na komputerze, bo nie, na telefonie jest to dosyć niewygodne, bo moim zdaniem MSP na telefonie ma o wiele mniej opcji i Mi to dosyć bardzo przeszkadza. Ale jak fajnie, trafiliśmy akurat na mojego widza, więc jestem bardzo <laughs> zadowolona z tego. Bałam się, że trafimy na kogoś, kto mnie nie ogląda. O, zobaczcie, ubrała już czapkę drip. Dobra, zobaczymy, co napisze teraz. O, przyjęła już zaproszenie do znajomych, okej. Więc teraz ciekawe, co nam napisze. Co to jest? Boże święty. O Jezusku. Co to jest? Szukam dziewczyny, której będę sługą. Hajsik 122. Nie, tu się dziwne rzeczy dzieją. Ja mówiłam wam, że na kawiarni naprawdę, na kawiarni jest największa patola. Tutaj dzieją się dziwne rzeczy. Wchodzą jacyś hakerzy, wchodzą, no, Hajsik 122 na przykład wchodzi, który ma spódniczkę hawajską różową i pisze, że szuka dziewczyny, której będzie sługą. Proszę bardzo, rozejrzyjmy się po tym czacie. Nie, dobra. Ogółem ta dziewczyna nie pisze, więc może ja pierwsza zacznę. Już wierzysz? Dasz coś z listy życzeń, pliska. No please, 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 pleaska. Wydaje mi się, że pisała to wcześniej. O, jakaś lasencja nam pisze hej. Odpiszmy jej. Hejka. Nagrywam. Boże, nigdy się tak nie zachowywałam, to jest dosyć zabawne. I jak już wiesz mi, że jestem bazuką? Tak. No i super, przekonaliśmy osobę. Dopiero jak daliśmy jej dripa. Spotkałam hakera, on chciał mnie zhakować. Blokujcie i zgłaszajcie go! Jak my mamy go blokować, skoro nie wiemy, kim on jest? Śmieszne będzie, jak będzie, jestem bazuką, wiesz o tym? Super. Ale wierzysz mi? Nie. O, super, wierzy mi w to. <laughs> Dobra, ta osoba nam wierzy. Na nowym koncie. W ogóle wy też możecie dostać czapkę drip, albo bluzkę, albo spodenki, albo... Tak jak mówiłam, wystarczy wziąć udział w losowaniu. Który ona ma level? Ona wygląda tak... 23, no wygląda tak, no. Dobra, może ona mnie ogląda. Fajnie, kropka. O nie! Aha, po prostu chciałaś zrobić nowe konto. Zobaczysz na odcinku. Pojawi się niedługo. Bazukeł? Kto to jest? Każdy wie, że kłamiesz, ale okej. A skąd taka pewność? Ojejku, ona ma chyba zły humor. Bazukę? Eksperyment społeczny, tak? Skąd wiesz? <laughs> A to proszę udowodnić. Zaproś mnie na twoim głównym koncie. Okej. I wtedy mi uwierzysz? Ale fajnie, że też trafiliśmy znowu <laughs> na moją widzkę, bo już się bałam, że wiecie, no jakaś osoba po prostu, która gra w moviestarplanet, ale nie ogląda YouTube'ów, no nie? Jestem ciekawa, jak zareaguje. Nic nie napiszę, może sama zobaczę. Ja też czekam, <laughs> Boże święty, nie, dobra. Kontynuujmy rozmowę z nią, on to tam wiecie. Uuu, chyba uwierzyła. Dobra, zaczyna się. Zobaczmy, co dalej napiszę. No, czekam na mojego autografa, kurde. Był zakład przecież. Halo, halo, proszę mi tu nie oszukiwać. To na którym dać? Nie zaprosiłaś mnie! Kocham cię, misiu. O Boże, jaki on jest smutny. Zaproś mnie. O, on jest On jest smutny. Zaproszę jeszcze tą osobę, bo ona się skapnęła w sumie, że to jestem ja. A to mnie zaskoczyłaś. On jest taki smutny. Przykro mi z twojego powodu i przykro mi, że ten odcinek musi się już skończyć. Jednakże, no cóż, zapraszam na moje inne social media. Dobra, wyłączam ten czat, bo oni będą mnie błagać. Zapraszam również do oglądania moich odcinków, czyli zasubskrybowania z dzwoneczkiem, abyście widzieli też inne odcinki ciekawe jak ten. Może obejrzycie też kolejne, a może zrobicie sobie maraton jakiś filmowy, bo naprawdę myślę, że ostatnie filmy są naprawdę super. Więc dziękuję wam za oglądanie, pamiętajcie o wpadaniu na Instagrama, gdyż tam niedługo będzie konkurs na VIPa. No i do kolejnego, pa pa!